Witajcie! W końcu nagrywam unboxing Pixelboxa, ale nie jednego, tylko aż trzech. Tyle właśnie miałam zaległych boksów do nagrania. Cóż, nie ma co przeciągać wstępu, bo mam dzisiaj Wam dużo do pokazania. Zaczynajmy. Pierwszy Pixelbox przyszedł do mnie jeszcze w grudniu i jest on z tematyki Superheroes. Zobaczmy, co jest w środku. Pierwsza, największa i dość nietypowa rzecz jak na Pixelboxy to plecak. Podoba mi się bardzo połączenie koloru brązowego i grafitowego oraz aplikacje z superbohaterami D C. Nawet suwaczki ma oryginalne. Plecak przyda się na wycieczki czy zakupy i jest idealny dla mnie na wielkość. Nie lubię dużych plecaków ani toreb, bo sama jestem nieduża, więc lepiej się czuję z mniejszymi gabarytami. <laughs> W środku plecaka znajdowała się koperta i ulotka z D K M S. W kopercie jest zestaw do pobrania wymazu z ust i ulotki informacyjne, na czym to wszystko polega. W skrócie można zostać prawdziwym superbohaterem, bo gdyby próbka, którą przesłaliście, była zgodna z próbką osoby chorej, potrzebującej przeszczepu szpiku, to możecie takiej osobie uratować życie właśnie poprzez oddanie swojego szpiku. Na przykład poprzez oddanie krwi w specjalny sposób lub pobranie szpiku z talerza kości biodrowej. Nie wiem, czy to <laughs> zrozumiale wyjaśniłam, ale mam nadzieję, że tak. Jeśli ktoś chciałby dowiedzieć się więcej, to zajrzyjcie na stronę Fundacji D K M S. Dalej mamy figurkę z Supermana z dodatkowymi dłońmi, które możemy podmieniać. Postać wygląda mi mało supermanowo, ale pewnie dlatego, że jest podobno z kreskówki God and Monsters. Nie znam jej akurat i przyznam, że wolę normalnego, typowego Supermana z wielkim S na piersiach. Kolejna rzecz to skórzany notesik z Deadpoola. Niby mam kupę notesików w domu z tych paczek, ale jak przyszło co do czego, to żadnego nie mogłam znaleźć, więc <laughs> przyda się. Notesik jest elegancki i ma nawet zakładkę. Super. W paczce mamy jeszcze jakiś tajemniczy pakunek. Co jest w środku?
Kubek termiczny z Iron Manem. Fajny, na pewno się przyda. To chyba już mój drugi taki kubek, o ile dobrze pamiętam. Dla każdego <laughs> członka rodziny po jednym na wycieczkę. Kolejne rzeczy to oczywiście wlepka, przypinka i tym razem jeszcze opaska na rękę z D K M S. No i ostatnią rzeczą jest koszuleczka w kolorze granatowym. Jaki wzór? Kojarzę go, chwila. Jest to rękawica z filmu Avengers, a której części to nie wiem, bo jest ich wiele, a ja oglądałam tylko niektóre. I właśnie ta rękawica pojawiła się w części, którą akurat ostatnio oglądałam. Jako że ten Pixelbox przyszedł w grudniu, to widać tu jeszcze motyw świąteczny, choinkę. Fajne połączenie. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszego Pixelboxa, więc przejdźmy do kolejnego styczniowego z tematyki chaos. Pierwsza rzecz, która się najbardziej rzuca w oczy, to czerwona czapka z pomponem. No, coś <laughs> ostatnio dużo tych czapek dali. Z Pixelboxów mam już Pickle Ricka, czapę z Deadpoola i teraz taka z Fallouta cztery. Akurat to nie moje klimaty, ale czapka jest ładna i prawdopodobnie bardzo ciepła, bo wygląda na naprawdę grubą. Mamy chyba w domu teraz zapas czap na kilka <laughs> lat. Kolejna rzecz to przypinka i figurka z Warcrafta. W grę nie grałam, ale film akurat oglądałam i jak przez mgłę kojarzę tego orka. Przynajmniej tak mi się zdaje, bo wszyscy są do siebie <laughs> podobni. Figurka jest ładnie wykonana i mamy dodatkowo do niej kilka gadżetów, które pewnie można włożyć w ręce orkowi. Kolejna rzecz to breloczek, jednak nie mam zielonego pojęcia z czego. W tle jest napis Halo, więc może jakaś gra? No nic mi to kompletnie nie mówi. Brelok dość ciężki, bo metalowy. Następna rzecz to prawdopodobnie aluminiowy bidon z jakąś laseczką. A znów Fallout. Sporo gadżetów z tej gry w tym boksie. W sumie to wszystkie <laughs> gadżety są z gier, choć jeszcze została koszulka, więc nie będę mówić hop. Co do bidona, przyda się na wyprawy rowerowe, na których dawno już nie byłam.
No i ostatnia rzecz, jaką mamy w tym Pixelboxie, to naklejka taka sama jak przypinka i czarna koszulka z... Ło, Terminatorem! Hasta la vista, baby! Świetna ta koszulka, po prostu wygrała wszystko. Okej, to już koniec tego boksa, więc przeskakujemy do ostatniego, którego otrzymałam w lutym z tematyki Fight. Pierwsza, największa rzecz to dużych gabarytów szklany kufel w kształcie czaszki. Uuu, ale się jaram, jest świetny. To kufel z Call of Duty, ale dla mnie to wiecie, co jest najważniejsze, sam kształt czaszki. Ten Pixelbox zdobył już moje serce pierwszym gadżetem. A co tam jeszcze znajdziemy? Figurka pop jakiegoś Juggernauta? Dawno nie było figurek pop, a ja bardzo je lubię. Niestety nie znam tej postaci, więc podejrzewam, że pochodzi ona z jakiejś gry. Chyba Dota dwa, bo na górze opakowania mamy właśnie taki napis. Kolejna rzecz to mała figurka Funko z Legionu Samobójców. Ciekawe, kogo wylosuję. Sprawdźmy. Mam nadzieję, że będzie to Joker lub Harley Quinn. No i niestety to żadna z tych postaci. Szkoda. Następna rzecz to chyba również jakaś mała losowa figurka z gry Fighter. Znam tę grę, ale nie jestem pewna, czy w nią grałam. Podejrzewam, że tak. Jednak to było tak dawno, że pamiętam tę grę tylko przez mgłę. Ale nieważne. Odpakujmy sobie figurkę. No i cóż. Nie powiem wam, co to za postać, bo nie mam zielonego pojęcia. No i niespodzianka, bo jest to breloczek.
No i ostatnie rzeczy to naklejka i przypinka oraz granatowa koszulka. A na niej jakaś lama. Llama Looters. Kurde, nic mi to nie mówi. Podpowiecie, skąd ta lama? Podejrzewam, że pewnie z jakiejś gry. No i to już wszystko na dziś. Uff, trochę tego było, ale daliśmy radę. Jak wam się podobały boksy? W każdym znalazło się coś fajnego, także myślę, że były udane. Jeśli mielibyście ochotę sobie zamówić Pixelboxa, to link zostawiam wam w opisie, jak zawsze. Do usłyszenia.